Prowadnice domeny akademickiej. Co doprowadziło do obecnego patologicznego stanu domenę akademicką? Nie wystarczy krytykować reformy z trzeciej R P. Problem tkwi głębiej, w spadku po P R L-u, który ma się dobrze. Nie zerwano z dziedzictwem komunistycznym, zainstalowanym na trzech prowadnicach. Etatyzm kadrowy, etyka nikczemności, ideologiczny filtr. Włoski komunista Antonio Gramsci opracował strategię przejmowania władzy przez długi marsz przez instytucje, w tym uniwersytety, co w przyszłości doprowadzi do sformatowania nowego człowieka, który przyjmie komunistyczne postulaty za własne. W Polsce ta strategia została podjęta u zarania instalacji systemu komunistycznego, co jasno sformułował Władysław Gomułka na pierwszym zjeździe P R U w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, głosząc: musimy wychować naszych profesorów. Mimo że niewykształcony, prosty robotnik zdawał sobie sprawę, że system komunistyczny muszą tworzyć wykształcone kadry go wspierające, umacniające intelektualnie. Te nowe kadry kształcono, usuwając z uniwersytetów kadry stare, zacofane, niereformowalne, aby negatywnie nie wpływały na młodzież akademicką. Jednocześnie marksistowski ideolog George Lucas głosił, że najważniejszym obowiązkiem komunisty jest akceptacja etyki nikczemnego postępowania, co zaakceptowały i wprowadziły w życie nowe profesorskie kadry na drodze do opanowania szczytów domeny akademickiej P R L-u. Kto tej etyki nie akceptował, nie miał szans na pokonanie drabiny akademickiej. Te trzy prowadnice przeprowadziły z sukcesem, bez uszczerbku, domenę akademicką przez tak zwane obalenie komunizmu i nadal funkcjonują w domenie. Przejęto bezstratnie sformatowane kadry P R L-u, jeszcze wzmacniane w ramach burzliwego, ilościowego rozwoju domeny.
Przejęto system pozamerytorycznego ustawiania naborów kadr i awansów po pewnych modyfikacjach, jak i akceptację etyki nikczemnego postępowania, czego pilnują obecnie komisje etyczne najwyższego szczebla. Funkcjonowanie tych trzech prowadnic w czasach P R L u i trzeciej R P to temat na poważny projekt badawczy i rzetelne opisanie w ramach Czarnej Księgi Komunizmu w nauce i edukacji. Tekst opublikowany w tygodniku Gazeta Polska trzeciego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Autor Józef Wieczorek. Problem można ująć jednym zdaniem. Podczas długiego marszu przez uniwersytety, Antonio Gramsci, wychowano naszych profesorów, Władysław Gomułka, akceptujących etykę nikczemnego postępowania, George Lucas, które wyjaśnia, dlaczego mamy dziś taki stan domeny akademickiej. Pod refleksję.